Nie będziemy rozmawiać na ulicach, nie będziemy rozmawiać w atmosferze szantażu. Minister rolnictwa Marek Sawicki deklarował, że po pierwsze większość z rolniczych postulatów już jest zrealizowana. Część z nich jest w trakcie realizacji, a pozostałe są takie, że zrealizować ich się po prostu nie da, bo na przykład nie pozwalają na to unijne regulacje. Na tej podstawie można wnioskować, że przedstawiciele związków dzisiaj usatysfakcjonowani z kancelarii premiera nie wyjdą. No i niewykluczone, że zrobią tak, jak zapowiadali. Zostaną tutaj, zorganizują Zielone Miasteczko. Nie sami, bo dzisiaj towarzyszą im górnicy, takie niewielkie grupki górników tutaj widzieliśmy. No i oni deklarowali, że są gotowi na to, żeby w Warszawie zostać. Mają śpiwory, to jest oczywiście ostateczność, ale być może to będzie jedyne konieczne i możliwe z ich strony rozwiązanie. Deklarują, że będą tutaj 6, może 10 dni, nie ma jeszcze konkretnej zapowiedzi, no ale kiedy pytaliśmy o to, że to jest protest nielegalny, że legalne jest tylko i wyłącznie to zgromadzenie, które oni organizują przed kancelarią pani premier teraz, tłumaczyli nam, że oni nie potrzebują żadnych dodatkowych pozwoleń, że dostali już jedną zgodę, zgłosili tę dzisiejszą manifestację w terminie do Urzędu Miasta, więc tutaj proceduralnych problemów nie ma. No i na to Zielone Miasteczko żadnych zgód, o ile im wiadomo, nie trzeba, po prostu rozstawią swoje namioty. No i najpierw deklarowali, że to być może będzie w Alejach Ujazdowskich i będzie utrudniać życie warszawiakom, a potem zmienili zdanie, powiedzieli, że nie, że postarają się rozstawić na chodniku, rozmawiać z warszawiakami, częstować ich polskimi produktami, owocami, warzywami i w taki bardziej pokojowy sposób ten protest przeprowadzać. No ale niewykluczone, że najbliższe dni właśnie pod znakiem Zielonego Miasteczka tutaj będą. Dobrze. Dobrze. Słuchaj, jestem w bramce, jest tego wart. Tak? Naprawdę?
Dobrze, dziękuję.
Skończyłaś działalność? Powiedz, jak to było przy negocjacjach. Co ci koledzy z zachodu mówili? Co ten rząd polski wynegocjował? Jak się ośmieszali? Jak ci wytykali? Powiedz, Januszu. Co oni wywalczyli? Jak ty walczyłeś, my walczyliśmy. Co oni wywalczyli?
Szanowni Państwo, drodzy rolnicy, drodzy przyjaciele. Jestem tutaj przede wszystkim po to, żeby Wam się pokłonić i wyrazić podziękowanie za to, że tutaj jesteście. Pokłonić się Wam, podziękować ale podziękować także tym, którzy dzisiaj wymienili w Polsce za Dziękuję za to słuszny protest, który jest słuszny, godny sprawiedliwy. Cała Polska powinna wam dziękować. I myślę, że większość Polski dzisiaj wszystkim polskim rolnikom dziękuję. Proszę Państwa, może niektórzy zazdroszczą, stwierdzają, to są zazdroszczą. Ja im wtedy odpowiadam.